Umiem potrząsać. Ojej, jaki ogromny tort! To wszystko dla mnie? Ojej, a na górze ma koronę. Jest gigantyczny. Nie wiedziałam, że takie istnieją. Czy ja śnię? Ciekawe, dlaczego trafił do Emmy, a nie do mnie? Świetnie, świetnie! Tak, to wszystko jest moje, co za szczęście! Myślę, że tort trafił do ciebie przez przypadek. E, pomogę ci założyć tę piękną koronę. Dziękuję bardzo, Suzy, to tak miło z twojej strony. Pasuje ci ta korona. Chociaż może nie, dlatego właśnie się jej pozbędę. Nie potrzebujesz dodatkowego ciężaru na głowie. No i co, lepiej ci teraz? Nie wiem, o czym ty mówisz. Dotknij swojej głowy. O, czekolada! Co ona robi na mojej głowie? Po co mi to wiedzieć, ważne, że jest pyszne. A teraz przyszedł czas na tort. Mmm, jedzenie rękami jest o wiele wygodniejsze. Co za maniery, fu, nie mogę na to patrzeć. Co za uczta. Kochaniutka, czy mogłabyś to zjeść w innym miejscu?